Siema, w dzisiejszym odcinku przetestuję parę naprawdę dorąbanych sposobów na zarabianie na trybie boxpvp na serwerze anarchia.gg. Mam nadzieję, że tym filmem pomogę wam z zarabianiem na boksie, a ty, widzu, pamiętaj o zostawieniu suba oraz lajka pod tym filmem. A ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Okej, a więc pierwszym sposobem na zarabianie jest zabijanie i kupywanie odłamków, bo gdy wejdziemy sobie w ukośnik sklep i sklep za zabójstwa, możemy sobie tutaj kupować anarchiczne odłamki, z czego jeden kosztuje 2 zabójstwa, a gdy wejdziemy sobie w rynek, to jeden odłamek chodzi po około 500 tysięcy na tą chwilę, więc mi się wydaje, że to jest naprawdę spoko sposób na zarobek, a jeśli nie chcielibyście z tego dostawać hajsu, to możecie sobie tutaj u Magika kupować różne perki, na przykład dodatkowy ranking, zabójstwo, dodatkowe serce, większy drop z generatorów oraz zwiększoną siłę, więc naprawdę to jest pełno możliwości z tymi anarchicznymi odłamkami. Dobra, mamy pierwszą osobę. No kurde, serio? Przy okazji mogę sobie tutaj pozbierać sianko i trzeba szukać ludzi. Dobra, może mnie nie zauważy, zobaczymy. Zobaczymy, może mnie nie zauważy, widzowie, bo on tutaj idzie. Oby mnie nie zauważył, uwaga, uwaga. Oho, dobra, mamy drugi kill już. On miał jeszcze dynię, okej. Mamy już drugiego killa. Dobra, mamy już kolejnego, bo tamtego nie mogliśmy zabić, bo już go wcześniej zabiliśmy. Ale dobra, tutaj akurat łatwo wlatują takie fragi, nie? <laughs> Fragi. Kille w sensie. Teraz czekamy na Steve'ów, nie? On chyba wie, że go widziałem. Dobra, może tym go zbawimy. Dobra, mamy kolejną osóbkę. Tutaj mamy kolejną osóbkę. I mam lepszego seta ogólnie od niej. Więc jeśli ją by się udało zabić, to naprawdę myślę, że będzie gites. Więc gonimy ją. Oby nie zlogała, oby nie zlogała. Mam buty z szybkością, więc mi to trochę da. O bratku, jeśli go by się udało zabić, to o bratku. O bratku, dawaj mi go. Dawaj mi tą 27. Gramy na niszczenie seta, bo z tego naprawdę coś może tutaj fajnego wyjść. Jeśli udałoby mi się mu domek zrobić. Jemu wreszcie padnie ten set, nie? Jemu wreszcie to padnie. No nie! Nie gadaj! No nie! Ja pierdu! Oho, widzę kogoś. Spadniemy sobie tutaj. Okej, on mi nic nie zadaje kompletnie. Chill, bro. Dobra, ale my idziemy wyżej, nie? Taki ziomek jest. Mógł się ponawalać, bo on miał seta chyba 29.
Dobra, zginął. I te 17, no to... O bratku, o bratku, o bratku, o bratku, o bratku, o bratku, o bratku. O chłopie, i ty 40 prawie że. O kurde, o bratku, o bratku, nie, nie. O bratku, set mi pada. No i set mi pada. GG, GG, GG. Ja pierdu. Ja cię kręcę. Nawet nie zauważyłem, że ktoś mnie od tyłu bierze, nie? I se zgarnął 33. Ja pierdu. No tak, ja też tego się nie spodziewałem. Ale 4 godziny później zrobiłem streama na YouTubie. I na tym streamie starałem się odrobić itemy, które straciłem. I oczywiście wy jako najlepsza widownia podarowaliście mi jeszcze lepsze itemy niż miałem, więc bardzo wam za to dziękuję. Okej, a więc witam was już po streamie, na którym nie wiem, co się odwaliło, ale naprawdę dostałem od was zarąbiste itemy, naprawdę bardzo wam za to dziękuję. I wraz z wami udało mi się wbić 10 kili. Jak widzicie, mam tutaj do wykorzystania 10 kili. Wbiłem to w około, myślę, 3 godzinki. Teraz zostało mi tylko tak naprawdę wykupić jak najwięcej anarchicznych odłamków. Jak widzicie, kupiłem 5. 5 odłamków tak naprawdę za... nawet bym zaokrąglił do 2 godzin tak naprawdę, bo na streamie się bardzo dużo dzieje, nie byłem ciągle na strefie PvP. Prosta matematyka. Jeśli jeden odłamek kosztuje 500 tysięcy, to na 2 godzinki grania mamy 2 miliony. I ja myślę, że to naprawdę spoko wynik. Jeśli macie na przykład dość dobre ity, nawet 30, myślę, że są spoko. Polecam ten sposób, bo naprawdę mi się wydaje, że jest spoko. A ja zabieram was do kolejnego sposobu i mam nadzieję, że będzie on równie... I mam nadzieję, że on będzie prostszy i bardziej efektywny. Ale to okaże się, jeśli go sprawdzimy. Okej, a więc drugi sposób polega na kopaniu gąbki na strefie PvP. Jak przyjdziemy sobie do górnika, to widzimy, że gąbka jest trzecim najdroższym surowcem na box PvP. A tej gąbki jest naprawdę sporo na strefie PvP, więc myślę, że kopanie jej to naprawdę nie jest żaden wysiłek, szczególnie o późniejszych godzinach albo wczesnych bardzo. Więc jest aktualnie godzina prawie że pierwsza i zobaczymy sobie, jak pójdzie nam kopanie takiej właśnie gąbki motyką burzy, czyli levelem 30. Myślę, że taką motykę powinien mieć każdy, nawet może być 2 levele niższa i pewnie dużej różnicy nie odczujecie, więc jedyne, co musicie mieć do tego sposobu, to motykę. Jeśli macie zamiar kupić, to po prostu nazbierajcie sobie, ja myślę, że naprawdę może to oddać i co? Lecimy to testować. No i jak widzicie, o takich godzinach tutaj na serio nikt nie lata kompletnie. To jest naprawdę pusto, więc co, ja daję sobie tutaj 30 minut i zobaczymy, ile nakopię w takim czasie. No i co, kopałem sobie, czasami mnie trochę odklejało. Dawaj to mięsko. Ar, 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 ar. Czasami ktoś poprzeszkadzał.
Ale nareszcie nadszedł koniec. Okej, a więc na 15 minut kopania zarobiłem około 500 tysięcy. Czyli wliczając same kopanie, myślę, że na 2 godziny wykopiemy około 3,5 miliona dolarów. Jeśli oczywiście macie, no prawie że pusty serwer i motykę burzy. Polecam wam, jak po prostu zniszczycie wszystkie lokacje tych gąbek, po prostu zmieniać CH, czyli po prostu ukośnik CH i wybieracie sobie jakiś inny, bo po prostu będziecie wtedy o wiele więcej mogli wykopywać, a nie czekać po prostu, aż się zespałni nowy. Więc co, drugi sposób mi się wydaje, że jest lepszy, lecz no powiem wam, że takie monotonne kopanie, myślę, że lepiej się nawalać niż tak monotonnie kopać, ale to jeśli jesteś jakimś, nie wiem, górnikiem i bardzo lubisz kopać, no to to jest robota dla ciebie i naprawdę możesz sobie z tego dobrze zarobić. Okej, a więc ostatnim sposobem, który dzisiaj wam pokażę, jest resell na rynku, czyli szukamy okazji, które są po prostu tanie i sprzedajemy je drożej. I tutaj mogę wam powiedzieć, że możecie sobie zarobić albo mało, albo dużo. To zależy, jakie są oferty na rynku, bo czasami na przykład możecie trafić miecz kraba za na przykład 30 milionów około. Na przykład ja trafiłem takiego na streamie, kupiłem go i mogę go teraz resellować za około 50 milionów tak naprawdę. Więc no, jeśli macie na przykład 2 miliony, no to za dużo nie zarobicie, ale jeśli macie na przykład już więcej hajsu, na przykład około tam 40 milionów, no to myślę, że resell naprawdę czasami może oddać, bo ludzie no zazwyczaj sprzedają po prostu, żeby szybko się sprzedało, bo przecież rynek, po prostu miejsce na rynku też jest ograniczone, więc mówię, tutaj naprawdę to jest różne. Możecie sobie wchodzić tutaj na przykład w sortowanie najniższej ceny, o na przykład macie anarchiczne odłamki, możecie go potem sprzedać za 500 tysięcy, więc będziecie mieć 80 koła profitu, ale na przykład, o ja tutaj mam napierśnik burzy, myślę, że poszedłby u was na przykład za 800 tysięcy, wtedy macie na przykład 200 tysięcy w kieszeni, ale to możecie sobie wykonywać jako takie dodatkowe, tutaj naprawdę na tym jakoś dużo nie zarobi, znaczy nie kierowałbym się tym, żeby to był taki główny sposób zarobku, tylko taki poboczny, żebyście mogli sobie czasami dorobić, możecie sobie poszukać okazji. I też myślę, że warto powiedzieć, że tutaj najwięcej są warte hełmy oraz buty, bo one się najszybciej niszczą zazwyczaj, więc no zazwyczaj są najdroższe, ale to mówię, tutaj trzeba mieć hajs, tutaj nie kierujcie się, żeby było takie główne źródło zarabiania, tylko takie poboczne, wiecie, o co chodzi, nie? Czasami da się zarobić dużo, czasami da się zarobić mało i co? I to tyle.